Here we go again on a roll till we stop, and then we'll shop. So 1, 2, 3 now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Odlotowe agentki.
Czym mogę służyć?
Niech pomyślę. Na początek możesz nam dać całą forsę, jaką trzymasz w tej budzie.
Nie ruszać się! Uśmiech!
Włamywaczki.
To ja! Jak wam się podobam?
Trudno cię będzie nie zauważyć.
Mam nadzieję, że w tym stroju przypomnę naszemu nowemu koledze jego rodzinne strony.
A skąd przyjechał?
Z Teksasu. Idę!
Cześć, Billy. Jeśli nie masz jutro wieczorem nic do roboty, to może wybierzemy się gdzieś potańczyć w stylu Beverly Hills.
To bardzo miło z twojej strony. Chętnie pójdę.
Świetnie. Przyjdę po ciebie o 8:00.
Jak śmiesz podrabiać mój strój?
Też coś. Byłam w Teksasie na długo przed tobą.
Prawdę mówiąc, to Mandy wynalazła ostrogi.
Jasne.
Poza tym Billy sam dokonał wyboru.
Ta dziewczyna kradnie moją modę i nie puszczę jej tego płazem.
A to co?
Wspaniale, tylko tego brakowało, żebym teraz musiała wyruszać w jakąś idiotyczną szpiegowską misję.
Jerry, co to ma znaczyć?
Myślę, że same wiecie najlepiej.
Uśmiech! To jakiś głupi żart?
To nie my. To nie my napadłyśmy na bank.
Bardzo mnie rozczarowałyście, dziewczęta. Ech. Zamknijcie je w celi elektromagnetycznej, a potem je przeprogramujemy.
Co to znaczy, Jerry?
Wszczepimy w wasze mózgi moduł modyfikujący zachowanie. Już nigdy nie będziecie wobec nikogo agresywne.
Trzymaj łapami Jerry!
Przy sobie!
Pomóż nam! O, Jerry!
Przykro mi, ale to nie leży w mojej gestii.
W tych magnetycznych butach w ogóle nie da się chodzić.
Poczekaj, aż ci wszczepią spowalniający implant.
Musimy się stąd wydostać, odnaleźć prawdziwe włamywaczki i oczyścić nasze imię.
Powodzenia.
Czekajcie, już wiem!
Co robisz? Krótkie spięcie wyłączyło buty, mogę normalnie chodzić.
Świetnie, ale nadal jesteśmy zamknięte.
Już niedługo.
Buty Mandy na pewno by się do tego nie przydały.
Uciekają! Kod dziewiąty! Kod dziewiąty!
Złapcie je natychmiast!
Tędy! Bierzcie, co się da. Wszystko może się przydać.
A!
Spokojnie, dziewczęta, zaraz będzie po wszystkim.
Teraz!
Jak się stąd wydostaniemy?
Czas trochę polatać.
Jak tym się lata? Nie potrafię nawet ustawić elektronicznego zegarka.
Zrób coś!
Nie do wiary. Jerry chciał grzebać w naszych mózgach.
Musimy stąd znikać. Mają nas jak na patelni. Wyląduj obok tego magazynu. Powiedziałam obok.
A, coś tu śmierdzi. I to wcale nie dlatego, że Alex nie umie latać.
Pięknie. Wymarzona kryjówka.
Patrzcie, ta spinka jest ultranowoczesna.
To nie zabawka, tylko mini nadajnik. Przy jego pomocy połączymy się z głównym komputerem organizacji.
Mogłybyśmy dokładniej obejrzeć to nagranie z banku, które Jerry nam pokazywał.
Gotowe.
Czekaj, możesz cofnąć? Patrzcie na tę, która wygląda jak Clover.
Rozdarła sobie bluzkę i strzęp materiału został na kaktusie. Może jest tam jeszcze.
Nie możemy przecież wejść do tego banku.
Chyba można się tam jakoś dostać, nie wzbudzając niczyich podejrzeń.
I mówisz, że mamy nie wzbudzać podejrzeń?
Zachowuj się pewnie.
Dobrze ci mówić, ty nie jesteś ubrana jak kelner.
Nie jesteś kelnerem, tylko naszym kierowcą. Szukajcie tego strzępka.
O? O. Witam państwa. Czym mogę służyć?
O, postanowiliśmy odwiedzić ten skarbiec, by zdecydować, czy możemy wam powierzyć nasze akcje i obligacje.
Pan mi kogoś przypomina. Czy myśmy się już gdzieś nie spotkali?
To raczej niemożliwe. Dopiero co przyjechaliśmy z Szwendynawii.
Skąd?
To bardzo mały kraj i bardzo zimny.
Mam! Znalazłam!
Co takiego? Co państwo znaleźli?
O, kierowca znalazł kluczyki do naszej limuzyny. Wcześniej je zgubił.
Musimy już iść. Czekają na nas w klubie. Do widzenia.
Proszę pana, pańskie wąsy!
Chwileczkę, to włamywacze!
Dziwne. W dotyku przypomina żywą tkankę. Spójrzcie, materiał zawiera ślady ludzkiego DNA. Nic dziwnego, że wygląda jak skóra.
Jak można nosić skórzaną bluzkę? W upalny dzień ugotowałabym się w czymś takim.
Ona nie rozdarła sobie bluzki, tylko uszkodziła własną skórę.
Tu jest coś jeszcze, jakiś napis.
Zakłady Replatech? Co to może znaczyć?
Sprawdzimy w głównej bazie danych. To chyba laboratorium prowadzące badania nad nowymi materiałami.
Najwyższy czas, żeby złożyć im wizytę. I ja prowadzę. Włączę osłonę antyradarową, żebyśmy mogły niepostrzeżenie wylądować na dachu.
Jestem pod wrażeniem.
Coś takiego? Zabezpieczyli się polem siłowym.
Zwróciłaś uwagę, że przelatujące ptaki nie uruchomiły żadnego alarmu? Widocznie ma wykrywać tylko metale przedostające się do wewnątrz.
Jak mamy czegokolwiek dowiedzieć się, nie wchodząc do środka? Ach. Dlaczego czarna robota zawsze spada na mnie? O!
Mamy obraz.
Co to? Wygląda, jakby ktoś tu hodował ludzi.
Wyciągnijcie mnie prędzej!
Co tam się dzieje?
Mamy towarzystwo! Hello? Uwaga!
Wciągnijcie mnie do helikoptera!
Podrzucić panią?
Nie, wolę posiedzieć.
Mało brakowało.
Mało? Może nie zauważyłyście, ale dyndałam na tej linie jak pajac, nie wspominając już o tym, że... Co to jest?
Wygląda jak paznokieć.
Mam pomysł, połączymy się z komputerem i sprawdzimy jego budowę.
To ta sama substancja, którą znalazłyśmy w banku. A to co? DNA jest identyczne jak DNA Clover.
Niemożliwe. Prędzej bym umarła, niż pomalowała sobie paznokcie na tak obrzydliwy morski kolor.
Intruzi poza zasięgiem.
Intruzi poza zasięgiem.
Więc agentki mnie odnalazły. Chyba zbyt nisko je oceniałem. To się więcej nie powtórzy.
Co mają wspólnego? DNA, napad na bank i zakłady Replatech?
Nie mam pojęcia, ale wkrótce się tego dowiemy. Nie mam zamiaru dłużej siedzieć w tym cuchnącym magazynie. Jesteśmy w pułapce.
Poddajcie się, dziewczęta, jesteście otoczone.
Rozdzielamy się!
Za nimi, nie pozwólcie im uciec.
A, sami udało ci się. Co z Clover?
Tu jestem.
Dobrze się czujesz?
Oczywiście.
Co teraz?
Wracamy tam. Zanim Jerry zrobi z nas rośliny, musimy się dowiedzieć, o co tu chodzi.
Jak chcesz tam wejść? To miejsce jest strzeżone lepiej niż Fort Knox.
Ja was zaprowadzę. Wydaje mi się, że widziałam w lesie tajne wejście.
Okej, warto spróbować.
Jak dostaniemy się na wyspę? Helikopter wpadł w ręce agentów.
Zostawcie to mnie.
Musiały się wymknąć, uruchomić dodatkowe siły. Ach! Gdzie mój samolot?
Nie sądzisz, że Jerry będzie za nim tęsknił?
Clover, złamałaś sobie paznokieć.
O, pewnie wtedy, kiedy magazyn się zawalił.
Czego my właściwie szukamy?
Jestem pewna, że widziałam tu gdzieś zamaskowane wejście.
Jak mogłaś cokolwiek wypatrzyć w tak gęstym lesie?
Chyba jednak miałaś rację. Czekaj! Mówiłaś, że prędzej byś umarła, niż pomalowała paznokcie na zielono.
Bzdura! Bardzo lubię ten kolor. Lubię zieleń, lubię zieleń, lubię zieleń.
Dobrze już, mnie też się podoba.
Co jest? Puść mnie, idiotko!
A kim jesteście?
Doskonałe, prawda? Sam je stworzyłem. Wyhodowałem z malutkich komórek. Uderzające podobieństwo, nieprawdaż?
I pomyśleć, że Clover złościła się, kiedy Mandy skopiowała jej wygląd. To dopiero jest kopia.
Czekaj, czekaj. Ja cię skądś znam.
Maker kasiarz! Cały rok musiałam czekać, aż odrosną włosy, które mi wyrwał.
Nawet się nie domyślasz, jak bardzo mi się przydały. Po ucieczce z więzienia wyhodowałem klony, używając DNA pochodzącego z waszych włosów, a teraz was zniszczę, tak jak wy chciałyście zniszczyć mnie. Na mój rozkaz armia klonów w tym samym momencie obrabuje największe banki na całym świecie. I wszyscy będą przekonani, <laughs> haha, że to wasza sprawka.
I myślisz, że to ci się uda?
Niebawem się przekonasz! Dziewczęta, do samolotów! A teraz wybaczcie, ale muszę się udać do centrum dowodzenia w Alpach. Bracie! Hehe.
O?
Clover, ty żyjesz!
O, tak samo jak setka moich imitacji. Widziałyście te klony?
Tak. I to dlatego musimy stąd uciekać i powstrzymać Makera.
Ale jak? Nie! Dobrze, że zdecydowałam się na ostrogi z diamentowymi końcówkami.
Lecimy w Alpy, zanim będzie za późno. To Maker. Kieruje klonami przy pomocy nadajnika.
Tylko jak go unieszkodliwić?
Musimy szybko coś wymyślić. On już zaczął.
Na pozycję, moje panie, już czas!
Możecie sobie wyglądać jak my.
Ale nigdy nie będziecie takie szybkie!
Dziewczęta, pora zaczynać! Co się dzieje? Dlaczego nie rabujecie? Co chcesz zrobić z moimi ukochanymi klonami?
Puść moje włosy!
Dziewczęta, poczekajcie!
Nie zbliżaj się, Jerry!
Już dobrze. Wiem, że próbujecie <clears throat> odzyskać dobre imię.
Dobrze, że się zorientowałeś, zanim pociąłeś nasze mózgi na plasterki.
Mam nadzieję, że przyjmiecie moje najszczersze przeprosiny.
Przeprosiny?
Musiałbyś nas przepraszać do samej emerytury.
Dziewczęta, przestańcie, przepraszam. Nie chciałem.
Skoro uporałyśmy się z klonami, to nadszedł czas, żeby odzyskać Billy'ego i ukarać Mandy za kradzież.
Kradzież? Czy ty aby nie przesadzasz?
Jest złodziejką i tyle. Ale mojego nowego stroju na pewno nie skopiuję.
Clover, nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale...
O, przecież to na tym wzorowałam mój ubiór. O, zdaje się, że Mandy wcale nie ukradła mojego pomysłu. Wygląda na to, że będę musiała ją przeprosić. O, ty złodziejko! O, Billy!
Cześć! Przedstawiam wam moją dziewczynę. Ma na imię Alfa. Prawda, że oryginalnie się ubiera?
Masz dziewczynę? A ja przebrałam się specjalnie dla ciebie.
Szczerze mówiąc, nigdy nie podobał mi się kowbojski styl u dziewcząt. Właśnie dlatego wyjechałem z Teksasu.
A to wszystko przez ciebie!
Nie, ja tego po prostu nie zniosę.
To ty zaczęłaś!
To wszystko przez ciebie, widzisz?
Przestań, przez ciebie!
Gdybyś nie zaczęła, mogło się skończyć inaczej.
Ja ci pokażę!
To twoja wina.
To ty zaczęłaś!
Tekst polski Wojciech Dyczewski. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anna Rusek, Anita Sejnuk, Wisława Świątek, Grzegorz Przybył, Ireneusz Załóg i Mirosław Neinert. Udźwiękowienie Suprafilm. Opracowanie IZ Tekst Katowice.